Lewis Carroll, Przygody Alicji w Krainie Czarów. Rozdział pierwszy. W głąb króliczej nory. Alicja siedziała na brzegu obok siostry i była już bardzo znużona tym, że zupełnie nie ma co robić. Raz czy dwa razy zajrzała do książki czytanej przez siostrę, ale nie było tam ani ilustracji, ani konwersacji. A jaki może być pożytek z książki? Pomyślała Alicja, w której nie ma ani ilustracji, ani konwersacji. Zaczęła więc rozważać w, my w myśli. To znaczy próbowała rozważać, bo upalny dzień sprawił, że stała się bardzo senna i niemądra. Czy przyjemność uplecenia wianka ze stokrotek będzie większa niż wysiłek związany z wstaniem i zrywaniem tych stokrotek, gdy niespodziewanie przebiegł obok niej biały królik o różowych oczach. Nie było w tym niczego aż tak bardzo godnego uwagi, ani też Alicja nie pomyślała, że to coś bardzo niezwykłego usłyszeć królika mówiącego do siebie: Och, mili moi, och, mili moi, spóźnię się. Kiedy rozmyślała nad tym później, przyszło jej do głowy, że powinno było ją to zdziwić, lecz w owej chwili wszystko wydawało się zupełnie naturalne. Ale kiedy królik naprawdę wyjął z kieszonki kamizelki zegarek i spojrzawszy nań pobiegł dalej, Alicja zerwała się, bo błysnęła jej myśl, że nigdy jeszcze nie widziała królika mającego kieszonkę kamizelki i zegarek, który mógłby z niej wyjąć. Więc płonąc z ciekawości przebiegła łąkę w pościgu za nim. W sam czas, żeby zauważyć, że wskoczył do wielkiej nory króliczej na skraju żywopłotu. Już w następnej chwileczce Alicja wpadła tam za nim, nie zastanawiając się w ogóle, jakim cudem uda się jej stamtąd wydostać. Nora królicza biegła przez pewien czas prościuteńko jak tunel, ale później niespodziewanie zanurkowała w dół. Tak niespodziewanie, że Alicja nie zdążyła nawet pomyśleć o tym, jakby się zatrzymać. I spostrzegła, że spada w głąb czegoś, co było, jak się jej wydawało, bardzo głęboką studnią. Albo ta studnia była bardzo głęboka, albo może Alicja opadała tak powoli, bo lecąc w dół miała masę czasu, żeby się rozejrzeć i pomyśleć ze zdumieniem o tym, co ją może czekać za chwilę. Najpierw próbowała spojrzeć w dół, żeby stwierdzić, do czego się zbliża, ale było za ciemno, żeby coś dostrzec. Później przyjrzała się ścianom studni i spostrzegła, że zajmowały je szafy i półki na książki. Od czasu do czasu dostrzegała mapy i obrazki zawieszone na kółkach. Na kołkach. W przelocie zdjęła z jednej z półek słoik z nalepką pomarańczowa marmolada, ale ku jej wielkiemu rozczarowaniu był on pusty. Nie chciała upuszczać słoika w obawie, że może zabić kogoś w dole, więc spadając obok jednej z szaf wstawiła go do niej. No, po powiedziała w myśli Alicja.
Po takim upadku jak ten za nic będę sobie miała spadnięcie ze schodów. Za jaką dzielną uznają mnie wszyscy w domu. Och, nawet gdybym spadła z dachu, nie pisnęłabym słówkiem, co najprawdopodobniej okazałoby się zgodne z prawdą. W dół, w dół, w dół. Czy ten upadek nigdy się nie skończy? Ciekawe, ile już mil spadłam do tego czasu, powiedziała na głos. Pewnie zbliżam się do środka ziemi. Pomyślmy, to byłoby ze cztery tysiące mil w dół, jak mi się wydaje. Bo widzicie, Alicja nauczyła się wielu podobnych rzeczy w klasie i chociaż ze względu na brak słuchacza nie była to bardzo dobra okazja do popisywania się wiadomościami, ale warto było powtórzyć to sobie dla wprawy. Tak to chyba będzie taka odległość, ale wobec tego ciekawe, do jakiej długości i szerokości już dotarła. Alicja nie miała najmniejszego wyobrażenia o tym, co to jest szerokość ani długość, ale sądziła, że słowa te brzmią ślicznie i dostojnie. Po chwili znowu zaczęła. Ciekawe, czy przelecę prościutko przez całą ziemię. Jakie to będzie dziwne, wynurzyć się pośród ludzi chodzących głową w dół. Zdaje się, że to antypaci. Tym razem była nawet zadowolona, że nikt nie słucha, bo wcale nie zabrzmiało to jak tamto właściwe słowo. Ale będę musiała ich zapytać o nazwę kraju, w którym się znajduję. Wiecie. Proszę pani, czy to Nowa Zelandia, czy Australia? Mówiąc to, starała się dygnąć. Wyobraźcie sobie dygnąć, kiedy spadacie w powietrzu. Czy myślicie, że udałoby się wam tego dokonać? A za jaką głupiutką dziewczynkę mnie uzna po takim zapytaniu? Nie, nie wolno pytać. Może zobaczę to gdzieś wypisane. W dół, w dół, w dół. Ponieważ nie było niczego, czym można by się zająć, Alicja wkrótce znowu zaczęła mówić. Myślę, że wieczorem Dina bardzo będzie za mną tęskniła. Dina była to kotka. Mam nadzieję, że będą pamiętali o talerzyku mleka dla niej na podwieczorek. Dino, moja droga, jakbym chciała, żebyś tu była ze mną. Boję się, że w powietrzu nie ma żadnych myszy, ale mogłabyś ułowić nietoperza, a to już coś bardzo podobnego do myszy, wiesz. Ciekawa jestem, czy nie miewają koty na nietoperze ochoty. I tu Alicja poczuła, że jest trochę śpiąca i zaczęła powtarzać za niej. Czy nie miewają koty na nietoperze ochoty, czy nie miewają koty na nietoperze ochoty, a czasem czy nietoperze ochoty nie miewają na koty. Bo widzicie, ponieważ nie umiała odpowiedzieć ani na jedno, ani na drugie z tych pytań, więc kolejność nie odgrywała tu żadnej roli. Poczuła, że zapada w drzemkę i właśnie zaczęła śnić, że idzie tuż obok Diny i mówi do niej z powagą. A teraz, Lino, powiedz mi prawdę, czy miałaś ochotę na nietoperza? Gdy niespodziewanie gruch, buch, upadła na stos gałązek i zwiędłych liści. I spadanie ustało. Alicja nie poniosła najmniejszej szkody i już po chwileczce zerwała się na nogi, uniosła głowę, lecz w górze było zupełnie ciemno. Przed nią rozciągał się następny długi korytarz, a pędził nim ciągle jeszcze widoczny biały królik. Nie wolno było stracić ani chwilki. Alicja ruszyła jak wicher i zdążyła jeszcze usłyszeć królika, który dobiegając do zakrętu powiedział: Ach, na me uszy i wąsy, już późno już. Była tuż za nim, ale zakręciła. Królik zniknął z pola widzenia. Znajdowała się w długiej, niskiej sali, oświetlonej szeregiem lamp zwisających pod sklepieniem. Sala miała wiele drzwi, ale wszystkie były zamknięte na klucz, a gdy Alicja przeszła tam i na powrót, próbując je kolejno otworzyć, zawróciła zasmucona ku środkowi sali, zastanawiając się, jakim spos- sposobem potrafi kiedykolwiek wydobyć się stąd. Niespodziewanie natknęła się na trójnogi stolik, całkowicie wykonany ze szkła. Nie leżało na nim nic prócz malusieńkiego złotego kluczyka, więc natychmiast przyszło jej do głowy, że może należy on do którychś drzwi sali, lecz niestety, albo zamki były za wielkie, albo kluczyk za mały. W każdym razie nie otworzyła nim żadnych drzwi. Mimo to, gdy po raz drugi rozpoczęła wędrówkę wokół sali, natknęła się na niską kotarę, której przedtem nie zauważyła. Za tą kotarą znajdowały się niewielkie drzwiczki, wysokie na mniej więcej piętnaście cali. Spróbowała wsunąć kluczyk w zamek i ku jej wielkiej uciesze pasował. Alicja otworzyła drzwiczki i odkryła, że znajduje się za nimi przejście niewiele szersze niż szczurza nora. Uklękła i zajrzawszy w głąb przejścia, dostrzegła najpiękniejszy ogród, jaki kiedykolwiek mogliście zobaczyć. Jakże zapragnęła wydostać się z tej mrocznej sali i móc błądzić pośród jasno ukwieconych klombów i chłodnych wodotrysków. Ale nawet głowy nie mogła przesunąć przez framugę drzwi. A gdyby nawet udało mi się przesunąć głowę, pomyślała biedna Alicja, niewielki byłby z niej pożytek pozbawionej ramion. Och, jakbym chciała wsunąć, wsunąć się w siebie jak luneta. Myślę, że mogłabym, gdybym tylko wiedziała, jak zacząć. Bo widzicie, tak niewiele zdumiewających rzeczy wydarzyło się ostatnio, że zaczęła uważać już tylko nieliczne z nich za naprawdę niemożliwe. Osądziła, że niewiele będzie pożytku z czekania przy małych drzwiczkach. Zawróciła więc w stronę stolika z wielką nadzieją, że być może znajdzie na nim inny klucz lub co najmniej książkę z przepisami na to, jak człowiek może wsunąć się sam w siebie jak luneta.
Tym razem znalazła na stoliku niewielką butelkę, która na pewno tu przedtem nie stała, powiedziała Alicja, a do szyjki butelki przywiązana była papierowa etykieta ze słowami „Wypij mnie”, pięknie wydrukowanymi wielkimi literami. Bardzo łatwo powiedzieć „wypij mnie”, ale roztropna mała Alicja wcale nie miała zamiaru robić tego w pośpiechu. Nie, najpierw się przyjrzę, powiedziała, i sprawdzę, czy nie zaznaczono na niej trucizna, gdyż przeczytała już kilka milutkich opowiadanek o dzieciach, które spłonęły, zostały pożarte przez dzikie bestie albo spotkały je inne niemiłe rzeczy, a wszystko dlatego, że nie chciały pamiętać o wpajanych im przez przyjaciół paru tych zasadach, takie jak ta, że rozpalony do czerwoności pogrzebacz oparzy cię, jeżeli go będziesz trzymała zbyt długo, albo ta, że jeżeli zatkniesz się bardzo głęboko nożem w palec, to zwykle ten palec krwawi. I nigdy nie zapominała o tym, że jeżeli wypijesz za wiele z butelki, na której napisano trucizna, prędzej czy później musi ci to zaszkodzić. Ale na tej buteleczce nie napisano trucizna, więc Alicja odważyła się spróbować i odkrywszy, że zawartość jest bardzo smaczna, w rzeczywistości smakowała jak ciastko z wiśniami zmieszane ze śmietanką, ananasem, pieczonym indykiem, ciągutką i gorącą grzanką posmarowaną masłem, szybko wypiła wszystko, szybko wypiła wszystko do dna. Jakie dziwne uczucie, powiedziała Alicja. Na pewno wsuwam się w siebie jak luneta. I rzeczywiście tak właśnie się stało. Była wysoka w tej chwili tylko na dziesięć cali i twarz jej się rozjaśniła, gdy pomyślała, że to akurat właściwy wzrost, który umożliwi przedostanie się przez maleńkie drzwiczki do tego pięknego ogrodu. Mimo to przeczekała jeszcze kilka minut, żeby stwierdzić, czy skurczy się jeszcze bardziej. Trochę ją to niepokoiło, bo wiecie, mogłoby się to skończyć tak, powiedziała do siebie Alicja, że zniknęłaby cała jak wpalona, wypalona świeca. Ciekawa jestem, jaka bym wtedy była. I spróbowała wyobrazić sobie, jak wygląda płomień świecy po zdmuchnięciu świecy, bo nie, bo nie przypominała sobie, żeby kiedykolwiek widziała coś takiego. Po pewnym czasie, widząc, że już nic więcej się nie dzieje, postanowiła wyjść od razu do ogrodu, ale niestety, o biedna Alicjo! Gdy podeszła do drzwi, odkryła brak małego złotego kluczyka, a kiedy zawróciła do stołu, żeby go wziąć, nie mogła tam w żaden sposób sięgnąć. Widziała go przez szkło zupełnie jak na dłoni i zrobiła wszystko, co było w jej mocy, żeby wspiąć się po jednej z nóg stołu, ale noga była za śliska, za śliska. A kiedy wyczerpały ją te prośby, biedna mała usiadła i wybuchnęła łzami. Nic ci nie da ten płacz, powiedziała do siebie ostro Alicja. Radzę ci się w tej chwili uspokoić. Zwykle dawała sobie bardzo dobre rady, choć rzadko ich słuchała i czasem łajała się tak surowo, że łzy jej stawały w oczach Przypominała sobie nawet, że raz próbowała wytargać się za uszy, kiedy oszukała samą siebie podczas gry w krokieta, którą rozgrywała przeciwko sobie, bo to zdumiewające dziecko bardzo lubiło udawać, że jest dwiema osobami. Ale teraz nie przyda się na nic, pomyślała, pomyślała biedna Alicja. Udawanie, że się jest dwiema osobami. Jak to przecież pozostało mnie ledwie tyle, żeby wystarczyło na jedną czcigodną osobę. Wkrótce oko jej spoczęło na leżącym pod stołem niewielkim szklanym pudełku. Otworzyła je i znalazła wewnątrz maleńkie ciasteczko, ciasteczko, na którym słowa zjedz mnie zostały pięknie wypisane porzeczkami. No to zjem, powiedziała Alicja, a jeżeli sprawi ono, że urosnę, będę mogła wziąć ten klucz, a jeżeli sprawi, że zmaleję, to przeczołgam się pod drzwiami. Tak czy inaczej wejdę do ogrodu i nie dbam o to, co się stanie. Zjadła mały kawałek i powiedziała do siebie z niepokojem. W którą stronę, w którą stronę? Położywszy dłoń na czubku głowy, żeby wyczuć, w którą stronę będzie rosła, była zupełnie zaskoczona, stwierdziwszy, że nie zmienia wymiarów. Zapewne zwykle tak bywa, kiedy ktoś zje ciastko, ale Alicja zaszła już tak daleko w oczekiwaniu wyłącznie codziennych zdarzeń, że życie przebiegające w zwykły sposób wydawało się jej nudne i głupie. Wzięła się więc do dzieła i bardzo szybko skończyła ciastko.